Canon pięć D Mark cztery. Stoi aparat na statywie. GoPro Canon G siedem X Mark dwa. Cześć. Dość spontanicznie wymyśliłem pewny taki, no odbiegający od tych normalnych treści na moim profilu, yy, odcinek. Chciałbym Wam w wielkim skrócie pokazać, no bo też na tym, co bazuję, co mam po prostu pod ręką, jak różni się jakość w tym samym otoczeniu różnych y, rzeczy, którymi możemy filmować, bo to też często się pojawia, że co najlepsze do filmowania, w jaki sposób. I zarówno jeśli chodzi o obraz, jak i o dźwięk w tym takim podstawowym wymiarze chciałbym Wam pokazać. Czyli na czym bazujemy? Bazujemy na tym, co, co, co kręcę z reguły, te swoje wideo zabawy, czyli Canon pięć D Mark cztery z obiektywem, ale jestem kurde sprzętowiec, dwadzieścia milimetrów, Sigma Art jeden cztery. Dla ułatwienia też ja to sobie kręcę, oczywiście tu mam jedną lampę akurat, tu mam lampkę biurkową, tu mam większą lampę ustawioną tam na jakąś część mocy i tu jest okno. To może, o, może najłatwiej, jest bałagan trochę, ale to tak Wam pokażę. Jest w ogóle lipiec, godzina, e, Boże mój, jest czerwiec, godzina osiemnasta, więc no na dworze jest tak, czyli już cień jest długi, czyli tak, tu stoi aparat na statywie, tu jest lampa większa, tu jest jakiś ten i tu jest lampka i to jest koniec oświetlenia, okno, komputer i ja. No i teraz mamy GoPro trzymam idealnie przed obiektywem, no i to co widzi GoPro, no GoPro ma jakieś te swoje domyślne ustawienia. No i sobie tym GoPro nakręciłem, jak wygląda i też jak rejestruje dźwięk. GoPro mam ustawione, a bo zacząłem mówić, aparat ma ustawione I S O sto, czas jedna setna, to znaczy sto herców, czy jak to tam zwał, tak to zwał, i przysłonę dwa i osiem. A balans bieli jest ustawiony manualnie na chyba sześć tysięcy stopni Kelwina. Tutaj natomiast w GoPro, teraz jak kręciłem przed chwilą, mam ustawione nagrywanie liniowe, trzydzieści klatek na sekundę, dwa siedem K, na reszta wiadomo w GoPro w większości dzieli się na automacie. Mam jedyne ustawione, że white balance auto, I S O minimalne sto, maksymalne tysiąc sześćset. No dobra, nie pokażę, no ale to jakby tutaj ja mam ustawione właśnie domyślnie, więc to jakby oczywiście będę pokazywać, bo to można by przestawiać mnóstwo i w ogóle, ale chcę pokazać te domyślne. Stabilizacja automatyczna, no ale to już jakby nie o stabilizację chodzi, no wiadomo, najlepiej bym zrobił test, ale mi się nie chce, jakbym gdzieś biegał po ulicy i tak dalej, więc robimy w tych warunkach, co są. Czyli to nagranie widzieliście z GoPro i dźwięk też z GoPro będziemy mieć. Tu mamy główny podgląd, tam wciąż i stale. GoPro odkładam, GoPro poszło. E, tutaj aparat Canon G siedem X Mark dwa. No i też pyk, włączymy filmowanie, wszystko na standard, I S O auto, automatyczny balans bieli. Ja wiem, że może to nie będzie miarodajne, ale dobra, wkładam przed ekran.
Pach, kręci Canon, mamy z niego pewnie jakiś dźwięk. Mam na nim co prawda futerał, więc może dla takiego obiektywizmu, bo nie pamiętam gdzie, w którym miejscu tu jest mikrofon, ale to też już odkręcam. Dobra, pyk. I mniej więcej tak sobie radzi na automacie mały Canon G siedem X. Co ważne, ma odchylany ekran, więc to na pewno wiele ułatwia, bo GoPro tego nam nie oferuje. Dobra, zatrzymuję. Zatrzymałem. To mamy zgrane z Canona. Oczywiście cały czas z tego małego Canona. Canon tutaj ma optykę, ja skorzystałem osiem i osiem milimetra, wiadomo, to się jakoś tam przelicza. I on ma światło od jeden osiem do dwa osiem na tej dalszej ogniskowej, czyli na tym zoomie. Dobra, bardzo, no na, na pewno wygodniej, wiecie, no bo jakbym miał Canonem swoim dużym kręcić z ręki, biegać i mieć jeszcze, i mieć jeszcze u góry ten ekran, który tu mam, no to byłby dramat. Oczywiście tutaj te dwa y, sprzęty pracują na wbudowanym mikrofonie. Na, y, na Canona, tego co nagrywam te vlogi, mam wrzucone RODE Link, taki mikroport, który tu mam na kabelku, podpięty do szyi. Odbiornik jest tam, co fajne, rzeczywiście działa to bezprzewodowo. No ale to też wiadomo, no zaburza percepcję, no bo GoPro siedem aktualnie strzelam, to jest koło, o, koło tysiąca sześciuset złotych. Ten aparat G siedem X Mark dwa Canon to jest chyba około dwa tysiące złotych. No a dla porównania sam RODE Link, ten jeden odbiornik, jeden transpiter, jeden mikroport to jest tysiąc dwieście złotych, więc wiadomo, no wszystko zależy od skali, kto co potrzebuje. Oczywiście moje ulubione urządzenie do filmowania i tu spróbujemy na dwóch kamerach, czyli przód i tył. Wideo. Dobra, najpierw kamera selfiakowa. Najpierw kamera selfiakowa, przykładam. No jest inny kąt widzenia, to mi też wiadomo zależy, ja dlatego kręcę na yy, tym. Kręcę na yy, Canonie na szerokim obiektywie, no bo mi to bardziej odpowiada. No to taka, takie porównanie front kamera. Teraz, żeby było ciekawiej, yy, to no nie bezprzewodowo, ale mam też Rode'a, Smart Low nazywa. No to tamto nagranie mieliśmy z przedniej kamery w iPhone'ie, a teraz z przedniej kamery w iPhone'ie i dołożę mikrofor-, mi-, mikroport przy szyi. Generalnie ten mikroport jest świetny. Nawet jeżeli ktoś, nawet jeżeli ktoś, y, nagrywa sobie, y, zewnętrzną kamerą, to, y, Można do iPhone'a podłączyć, do każdego iPhone'a na mini jack, do tych innych iPhone'ów ciut nowszych chyba, czyli od ósemki w górę, tak, przez przejściówkę i bardzo fajnie w dyktafonie on też zgrywa dźwięk. To nie jest żadne lokowanie, to wiecie, to są moje takie czyste życiowe doświadczenia, ale no ten Rode, jeśli chodzi o dźwięk, wymiata, a nie da się ukryć, no że jeśli chodzi o nagrania wideo, dźwięk, ogólnie, no dźwięk jest bardzo ważny, no nawet wyobraźcie sobie, że siedzicie gdzieś na jakiejś sali prelekcji I, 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 i widzicie, y, widzicie świetnie prowadzącego, a w ogóle go nie słyszycie. No to chyba nie o to chodzi. Dlatego tu Wam pokazałem tą opcję. A jeszcze mam VideoMic Go, też Rode'a. To jest taki mikrofon, się chyba kierunkowy nazywa. Nie jestem dobry w takie sprzętowe rzeczy, ale po prostu chciałem Wam tak luźno pokazać, bez żadnego rozdrabniania się. A, to jeszcze nie dodałem, mikroport ten Rode'a mały pod iPhone'a, to jest koszt około sto pięćdziesiąt złotych, więc wydaje mi się, że uczciwie jak na to, że rzeczywiście ta jakość zaczyna się robić świetna. Jedynym problemem jest to, że jesteście uwiązani na kablu. No ale to coś za coś. Teraz jeszcze dla rozeznania, bo się tak zamotałem, nakręcę z tej tylnej kamery w iPhone'ie, czyli będę celować na ślepo. Pyk, poszło nagrywanie i tu się mogę wypowiadać. iPhone zgrywa w tym momencie dźwięk z otoczenia, nie ma podpiętego mikroportu, a więc tak. No i oczywiście możemy też iPhone'a na tym drugim obiektywie, no czyli pewnie już mnie na tyle zawęża, o ja sobie tak, że jest we mnie ciężej przycelować, no ale pewnie bardziej znakomicie mi widać. No tego nie lubię, bo tym tropem też mogę sobie zaraz przepiąć obiektyw w Canonie. I jeszcze dla porównania, bez jakiegoś szczególnego ustawiania, yy, poza GoPro, poza Canonem, no telefon, no te, telefon, no wiadomo, to już no, telefon jest jednocześnie telefonem, jest przeglądarką internetową, a aparat ma w dodatku. No nie da się ukryć, że iPhony mają yy, chyba najlepsze te aparaty, a nawet jeśli nie mają ich najlepszych technologicznie, to jako użytkownik jakiś czas temu, dwie generacje temu przez chwilę Huawei'a, yy, uważam, że no Android robi krzywdę zdjęciom. I tyle, co rzeczywiście wierzę, że ten Huawei mający lejki, optykę i tak dalej, pewnie ma lepszą tą optykę niż iPhony, no to zdjęcia robi gorsze. Tak wyszło. Yy, jeszcze dla porównania teraz założymy tego Rode'a. Ten Rode kierunkowy bardzo dawno kupiłem, bardzo mało używam, bo ja w ogóle jakoś tak no nieszczególnie vlogowałem. Ale to teraz drastycznie przepnę dźwięk z mikroportu.
Już jest dobrze. O, dobra. Mam wrzuconego na Canona, na obiektywie położyłem yy, tego Rode'a yy, kierunkowego. I tyle. Halo, halo, halo. No widzę, że jest troszkę ciszej, ale to sobie podgłośnię. Mamy teraz dźwięk bez tego mikroportu, czyli mamy dźwięk tak jak rejestruje Canon. Ja teraz mówię trochę głośniej, bo widzę te wykresy i trzeba było. Wnioski wyciągajcie sobie sami. Ja tak chciałem tylko pokazać, no bo bardzo często no, chcą różni ludzie vlogi sobie kręcić nawet z wakacji. Sezon wakacyjny się zaczyna i często mam pytanie, co najlepsze. Ja, tak jak już nagrałem jeden z filmów, jestem absolutnym fanem GoPro. Teraz rzeczywiście trochę percepcja, ale nie jakoś szczególnie, no bo zamiast tego ekranu w D J I y, Action, D J I Osmo Action, tak chyba się nazywa ta nowa kamera, no to rzeczywiście ten ekran jest tym poglądowym, więc jest jak widać, jak się celuje. Ale z drugiej strony, tak jak mówiłem, no to jest tak szerokie, że, że zawsze się wceluje. Ja lubię tą szerokość z GoPro, no i czyli to jakby cenowo jakbyśmy mieli tak układać, no to mniej więcej oczywiście i tu jakby symbolika y, Canona, y, Canona dużego, no duży Canon, stat, no, no, dużo.